No nie, znowu mi nie wychodzi.
Co się dzieje?
Nie wiem właśnie, ten długopis jest jakiś zepsuty.
Hmm, myślę, że wiem, co ci pomoże. Trzymaj, to długopis Wojana.
Długopis Wojana?
Tak, długopis Wojana.
I co, teraz będzie mi się lepiej pisało?
Spróbuj.
I co teraz?
Każdy popełnia błędy, ale z długopisem Wojana ten błąd możesz naprawić.
Wow, ten długopis ma gumkę.
I ta gumka wymazuje twoje błędy.
Właśnie, błędy. Cały czas nic mi nie wychodzi.
Na to też mam sposób. Trzymaj, to zeszyty Wojana.
Zeszyty Wojana?
Tak, zeszyty Wojana.
I co, teraz będzie mi się wszystko zgadzać?
Spróbuj.
Wow, jestem geniuszem! Wow!
Długopis i zeszyty Wojana. Poleca Wojan.
Dziś razem z Kati będziemy łowić rybki. Hejka, Kati!
Siemanko, dzisiaj złowię największą rybę w Robloxie.
No dobra, zobaczymy. Chodźmy spróbować złowić naszą pierwszą rybkę. Idziesz? O, ej, a ty masz jakąś fajną, e, fajne wiaderko, które mieści więcej rybek od mojego. Co jest?
Bo ja mam lepsze rzeczy niż ty.
E, no dobra, zobaczymy. W każdym razie, słuchajcie, teraz musimy poczekać. O, i klikniemy i patrzcie na to, odebraliśmy jakąś rybkę.
O nie, a mi się żadna nie złowiła.
Co? Coś... Ej, jakim cudem? O, może mam lepszą przynętę, słuchaj. O, uwaga, czy teraz uda nam się złapać? O, złapać, tak, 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 mamy. Okej.
Ej, czemu mi się żadna nie łapie?
<laughs> A ja mam już trzy rybki i teraz wystarczy, że je sprzedam. Spójrzcie na to, mamy tutaj dwa rodzaje ryb. Sprzedajmy sobie może tą i również tą. Okej, dziękuję bardzo, mam teraz czterysta pięćdziesiąt pieniążków, więc mogę sobie kupić za to może lepszą wędkę i lepszy, o, lepszy tutaj...
Ja... Ja sobie kupię jakąś przynętę chyba lepszą.
No właśnie, ja chyba też przynętę teraz kupiłem trochę lepszą, ale niestety na lepsze wiaderko mnie nie... Ej, stać mnie! Let's go! I mam teraz takie samo wiaderko jak ty, czyli...
Ale masz fajne to wiaderko, teraz razem jesteśmy takie pszczółeczki. <laughs>
Dokładnie, dobra, no to słuchajcie, lecimy w takim razie dalej i wow! Ale daleko teraz zarzuciłem moją wędkę, słuchajcie, spójrzcie, o, i mogę kliknąć.
Dobra, słuchaj, teraz ja muszę coś złapać.
O! Ej, czekaj, czyli mi się wydaje, czy ja zdobyłem jakieś legendary, legendary rybę. Co to oznacza? Czekaj, spójrzmy. What? Ona kosztuje trzydzieści tysięcy, co to jest?
What?
Wow! I druga taka mega druga ryba. Dobra, to teraz jak sprzedam tą rybę, to co ja mogę z nią zrobić?
Próbuję ją sprzedać i zobaczysz, co się stanie. Ja w ogóle złowiłam jakąś epicką i legendarną.
Mhm. Wow, ej, dobra, ej, sprzedałem tą rybę faktycznie i ona dała mi trzydzieści tysięcy pieniążków. Słuchajcie, co ja mogę za te pieniążki zrobić?
Co? Ile?
Haha, tak, bardzo dużo, nie?
Ej, dobra, może teraz ja sprzedam jakąś rybę, co?
Spróbuj, sprzeda- spróbuj sprzedać tą droższą, jeżeli zdobyłaś.
Tą różową?
No, no, ja właśnie teraz, ej, widzę, że mogę kupić lepszą wędkę, ale nie wiem w sumie, co ona daje.
Ona mi da osiem.
Ej, teraz kupiłem za pieniądze takie wiadro wafelkowe, trochę lodowo-wafelkowe.
Ej, ja też je kupiłam! Znowu mamy to samo! Ono jest przesłodkie, takie...
Okej, no to... A masz dużo pieniążków, żeby pójść do kolejnego świata, wystarczająco, bo ja mam.
A ile potrzebuję pieniążków?
tysiąc sześćset i ja już jestem w tym kolejnym świecie, co ty na to?
Ja, ja też mam.
No dobra, no to wskakuj i słuchaj, tutaj jest jakiś mroźny świat i, i możemy tutaj spróbować złowić jakąś kolejną rybkę.
Uuu.
O! Już wielu wojowników Wojana zdecydowało się zakupić ten zestaw i zamieścili oni nawet swoje opinie, które możecie przeczytać na stronie pod każdym produktem. Na przykład pod zestawem mamy aż pięć gwiazdek. Niektórzy nawet dodają swoje zdjęcia z tymi plecakami. Na przykład pani Iwona napisała: syn zadowolony, aż były łzy szczęścia. Co? Wszystko tak jak z opisem produktów, plecak pakowany, wszystko dopracowane w stu procentach. Jest to niesamowita ocena, ale muszę wam coś zdradzić. Wcale się nie dziwię. Ten zestaw zawiera wszystkie najlepsze rzeczy z Wojan Team. Najlepszy plecak szkolny premium, który wygląda kozacko i jest naprawdę pojemny. Do tego zestaw śniadaniówka plus bidon. Jest również piórnik z pełnym wyposażeniem i masa innych rzeczy, ale uważaj, bo liczba zestawów jest ograniczona, a jak zniknie, to już nie wróci. Sprawdź na Wojan Shop. Ale daleko leci teraz wędka, widzisz to?
No nie poleciała ci za daleko, przecież dopiero na tym.
<gasps> Ej, co jest? Ja wyłowiłem z jakieś dziesięć ryb naraz. Jak to się stało?
Ej, co jest? Ja w ogóle nawet nie dosięgam do tego, co ty.
Musisz kupić większy zasięg. Ej!
Tak, muszę kupić większy zasięg. Ej, ale masz rybkę.
Wow, i ja teraz patrz, połączyłem ją, okej. I, I dzięki temu dostałem jedną mocniejszą rybę, okej.
Wow. Wow, połączyłeś dwie ryby?
No jakiś nie wiem nawet jakim cudem, ale sprawdźmy, co nam to da. Może da nam to jakąś lepszą przynętę. Ej, czekaj, ja mam pecika teraz. <gasps> Wow, i on mi daje mnożnik pieniędzy, też tak zrób, Kati.
Dobra, też tak zrobię.
No dobra, o.
Ale daleko leci u ciebie.
No, widzisz, jak to poleciało? I teraz może wyłowię jakąś...
Dobra.
O, patrz, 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 mam, bobe... mam bobelki, ile ryb, wow!
Jej! Udało się. Ja potrzebuję dłuższy zasięg. Muszę więcej kupić tego zasięgu.
Dobra, kup zasięg i wtedy... Ej, nie, dobra, ja muszę kupić lepsze wiadro, bo cały czas mam zapełnione, no. Cały czas zdobywam najlepsze ryby i nie ma miejsca. No dobra, to tak zrobimy w tym momencie.
Ja nadal nie dosięgam, rozumiesz?
Ej, to co ty masz za dystans? Jakiś chyba słaby.
Ale coś tam złapałam.
O, ej, mam krówkowe teraz wiadro, co?
<gasps> Ale zarąbiste!
<laughs> Fajnie wygląda. Dobra, może...
Ja chcę krówkowe wiadro jak ty.
<laughs> A może wyłowimy krówkę teraz. O, cie panie, jak daleko leci, okej. I łowimy kolejne rybki. Turnament się zaczął? Jaki turniej? <gasps> Turniej w łowieniu ryb.
A ja nie dołączyłam!
O nie, no to dobra, obserwuj, jak ja to robię. Patrz, wyłowię najwięcej ryb ze wszystkich.
Wow! Ale daleko.
Okej. dwieście pięćdziesiąt sześć metrów, okej, a co teraz? Co, co, co my mamy tutaj? Możemy trafić w coś? O cię kręcę, patrz! O nie, ja chyba jestem... A nie, jestem na trzecim miejscu, nie jest tak źle. Słuchajcie, o. I zobacz, zobacz! Aj, nie trafiłem na to. Jak ja mam to zrobić, słuchajcie?
E, tam.
Może mi się uda jeszcze to, patrz. O! Jest! Odbiło mi się czterysta osiemdziesiąt sześć metrów mam!
Ale daleko w ogóle poleciało!
Tak, i teraz słuchajcie, spróbuję jeszcze raz tak zrobić, ale trafić na to niebieskie. Aj, nie udało mi się. Czyli to pomaga, patrzcie, pomaga nam w trafianiu, uwaga, o! O! Nie, nie odbiło się znowu, dobra, patrz na to teraz, jak mi się Kati uda, uwaga, iś!
Wow!
Ale mi się udało, dobra!
Wow!
I mam e, trzecie miejsce cały czas, pierwszy gościu ma tysiąc metrów.
Nie, no ale musisz być pierwszy.
Dobra, uda mi się na pewno. Eee, no co to ma być?
Eee, chyba nie tym razem.
Jeszcze raz, jeszcze raz. O nie, dobra, iś. Nie, czemu mi się nie odbiło? Powinno mi się odbić o coś. No nie działa coś, czekaj, jeszcze spróbujemy tu. <gasps> Jest, odbiło mi się. No nie.
O!
Dobra, słuchajcie, ja wracam w takim razie z powrotem. Z powrotem tutaj wracamy, bo tamten turniej się chyba zakończył i sprzedaję moje wszystkie rybki, które tutaj mam. O tak, ale pieniążków tutaj teraz mamy. A ty ile już masz pieniążków, Kati?
Ja mam teraz siedem tysięcy, ale tylko dlatego, że kupiłam sobie wiaderko krowie.
<laughs> Ej, widzę cię. A, wpadłem do wody.
I wydałam na nie bardzo dużo pieniążków.
Okej. No dobrze, no to ja teraz... O, czekaj, co jest? What? Enter the water to click place net. O, what? Postawiłem... O! Chcę wam tylko przypomnieć, że najlepszy zestaw szkolny jest na Wojan Shop i niedługo zniknie ze sklepu, a szkoda, bo zawiera naprawdę przekozackie rzeczy. Najlepszy plecak premium, piórnik z pełnym wyposażeniem, zestaw śniadaniówka plus bidon, który bardzo łatwo się otwiera i zamyka i wiele innych rzeczy. Wejdź na Wojan Shop i sprawdź. O, postawiłem jakąś e, siatkę na ryby.
Co?
No zobacz, normalnie.
I będzie ci się łowiło więcej ryb.
Jakieś e, tutaj rzeczy. O, ready, patrz, no mogę zbierać teraz to. I dostaję.
Ale ty jesteś teraz prosem w tą grę.
Ej, serio, ja tutaj takie rzeczy mam już mocne. Dobra, spróbujmy wyrzucić i wow, ej, patrz, jak daleko zarzuciłem.
Wow!
Okej. I uwaga, czy tutaj coś bierze? Jest!
Oby coś mocnego.
Dobra, mam rybki i słuchaj, te rybki.
Ale to są zwykłe rybki.
No zaraz zobaczymy, bo miałem to na strefie razy dwa pieniążki, więc powinienem chyba więcej kaski dostać. O!
Dobra, ja idę wymienić, bo ja chcę więcej.
Połączyłem. No dobrze, o, mamy siedem tysięcy i trzy tysiące za te rybki i mamy nowego pecika, którego tutaj właśnie zdobyliśmy. Może ten nowy pecik da nam jeszcze większą ilość pieniążków do zarabiania. Co to jest? O, możemy odbierać klejnoty.
Wow!
Okej. Ej, tutaj są w ogóle jakieś specjalne potki, co ty na to, żeby je kupić?
Kupuj, kupuj.
<laughs> Dobra, i będę miał podwójne coinsy.
Przetestuj, może, może ci nagle wyłowi sto ryb naraz.
Ej, właśnie. Albo widzowie, kupimy sobie taką tutaj złotą rybę, jaką widzicie. Co to jest za złota ryba? Widzowie, jak myślicie, powinniśmy ją kupić? Eee, Kati.
Ej, dobra, ale ja potrzebuję jeszcze większy zasięg.
<gasps> O ja...
Kupuj tą rybę, ja kupuję zasięg i łowimy największe ryby, jakie tu istnieją.
Kupię szczęście rybne, żeby nam lepsze rybki wypadały. Co ty na to?
O, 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 o.
Haha, i o to właśnie chodzi, dziękuję bardzo. I teraz spróbujmy wyłowić jakąś mocną rybę w takim razie. Iś! Ole leci! Okej, i co nam tutaj teraz wypadnie?
Ej, tobie tak daleko daje ten zasięg, a już tyle kupiłam tego zasięgu i nadal nie dosięgam.
Wow! Jakim cudem? A za ile masz ten zasięg? Bo ja mam już za dziesięć tysięcy jedno rozwinięcie. <laughs> Drogo, co?
To... On masz tyle pieniędzy.
Dobra, ale mam kolejną rybkę i sprzedaję te tutaj.
<gasps> Jej!
Co?
Udało się.
O, w końcu udało ci się tam do, dorzucić.
Tak, i mam rybę Nemo.
Nemo wyłowiłaś? Ej, dobra, to ja kupuję w takim razie nową wędkę i mam nadzieję, że też złowię Nemo. Patrz na to, jak fajna wędka teraz jest, wow!
Jo, ale drewniana wędka.
<laughs> I teraz jeszcze rozwinę sobie troszeczkę bardziej mój um, spławik chyba to jest, aby lepiej, lepsze ryby nam wyłapywać. Uwaga, iś, ole leci! Woo! <laughs> Haha! I o to chodzi. I teraz mam nadzieję, że złowimy coś mocnego. O!
Ej, czaisz, że Nemo jest za sześć koła ponad?
Yo. Za sześć tysięcy? Ej, to to złowiłaś naprawdę drogą rybę w takim razie.
Tak. Naprawdę drogą rybę ją sprzedaję i kupuję sobie lepszą wędkę.
<laughs> Dobrze, a ja w takim razie muszę kupić lepsze wiaderko i teraz mam zielone, zielone. Ej, a co to jest za scientist? Player speed, mogę zwiększyć prędkość swojego gracza. Zwie... A nie, dobra, w sumie na to bym nie wydawał, bo chyba i tak jesteśmy w miarę szybcy. O, dobra, wyrzucam znowu i słuchaj, zobaczymy, co teraz nam wypadnie, co teraz nam wypadnie mocnego. Mam nadzieję, że coś mocnego.
O nie, nie stać mnie na nową miskę.
<gasps> Ej, dobra, ile ja mam ryb? dziewięć na trzynaście. Spróbujemy jeszcze raz zarzucić i może teraz dostaniemy jeszcze mocniejsze ryby. Pewnie całe nasze wiaderko się zapełni w takim razie. O! You discovered Gary. Jakiegoś Gary'ego znalazłem. Ten odcinek został przerwany, bo jak widzicie, ledwo daję sobie radę. Ten zestaw szkolny jest przeogromny. Zawiera wszystkie rzeczy. Wbijaj na Wojan Shop i sprawdź, bo naprawdę warto. Jak myślisz, ile on kosztuje? Eee...
Pewnie dużo.
O, on kosztuje dwadzieścia jeden tysięcy, jest mityczny.
Ile? Ty będziesz najlepszy w tą grę.
O. Ej, serio, co tu się wydarzyło w tym momencie? O, i mogę, ej, połączyć tą rybę.
Wow, wow.
I zobacz, w tym momencie ta ryba pewnie nam będzie dawała znacznie więcej. Tak, daje nam razy jeden przecinek cztery. O tak, więc więcej kaski znowu.
Zazdro, Tojtek, zazdro.
<laughs> O to chodzi. Teraz sprzedajemy te tutaj inne, które nam zostały. I może też sprzedamy tego Gary'ego. Jasne, że tak. I teraz mogę kupić najlepsze wiadro, które tutaj się znajduje za trzydzieści trzy tysiące. Uwaga. Ej, co jest? O, dobra, teraz kupiłem. Let's go.
Co? Ty już masz najlepsze wiadro, a ja jeszcze nawet nie mam zielonego.
Ej, jakim cudem, bo mi się poszczęściło z tą rybką na początku, no i ona mi dała dużo. O, kupiłem dalszy dystans i mam już siedemnaście rybek mogę złowić na raz. Uwaga! Wow!
Co?
Darmowy pet mi tutaj wypadnie. O, cię kręcę! Zdobyłem jakąś nową rybkę. I słuchaj, zobaczymy zaraz ile... Ej, dwie nowe rybki. Zobaczymy, ile teraz dostanę pieniążków za to. O, znowu darmowy pecik. M- zobaczymy, jakiego darmowego pecika zdobędę, uwaga.
Ej, mam trzydzieści tysięcy.
Ej, jak ty zarabiasz tak szybko? Ej, co jest? Mam rybki tutaj, które mi wypadają normalnie. <laughs> Już mam maksymalną ilość tych rybek.
Woohoo! czterdzieści tysięcy mam.
Ej, ale ty zarabiasz, słuchaj. Ja tutaj teraz też mityczne rybki sprzedaję, ale zarabiam całkiem przyzwoicie. Może sobie je wszystkie weźmę i mam... O, pięćdziesiąt tysięcy. No to idealnie na to, żeby kupić kolejny dystans. I jeszcze lepszy ziomal.
Ej, dobra, ja idę kupić sobie Nowe wiaderko, bo ja już nie chcę mieć krówkowego.
No właśnie, krówkowe też nie daje tak dużo. O, prawie trafiłem na to, na te końsy. Byśmy to prawie praktycznie już mieli. O, i mam spaghetti rybę dostałem.
Co? Spaghetti ryba?
No, spaghetti ryba, zobacz jak to wygląda. No, ej, mityczna, ona dużo kosztuje w ogóle.
Co?
Okej, e, mamy tutaj troszeczkę rybek, które dostaliśmy. Sklikam sprzedaj wszystkie i mam siedemdziesiąt trzy tysiące. Więc w sumie niewiele nam brakuje do tego, żeby odblokować kolejny świat, do którego bardzo bym chętnie chciał pójść, ale najpierw chciałbym otworzyć sobie to memowe jajco. Co ty na to? Myślisz, że coś fajnego wypadnie?
Otwieramy, otwieramy. No, jestem ciekawa, co tam będzie.
O, bo tutaj może wypaść fajne memowe e, pecik. Memowy pecik, wow, ej, patrz!
<laughs> Wow, ale super cute!
<laughs> Serduszkowe, ale fajnie, dobra. I mam czterysta za to, razy cztery e, monety, więc też będę zarabiał znacznie więcej, o to chodzi, okej. I teraz może wydropimy, zobaczymy ile za to zarobimy, za to wydropienie. O, mam nową rybę, let's go. Okej, sprzedaję to wszystko i jak myślisz, Kati, dostaniemy się do kolejnego świata teraz? <gasps>
No, ja jeszcze potrzebuję chwili.
Okej, e, w każdym razie, no, ja już jestem, ja już mogę to robić, słuchaj. Dobra.
Wow, mam siedemdziesiąt tysięcy!
<laughs> A ja kupiłem kolejny świat.
Dobra, ja sobie ulepszam wiaderko i możemy iść do kolejnego świata.
Ja nie mogę. Ja dalej trzymam ten zestaw szkolny. Chcesz podtrzymać za mnie? Nie, lepiej nie, bo jest naprawdę ogromny. Nie czekaj i sprawdź. Pierwsza linia w opisie. Zobacz, ja już ci mogę pokazać, jak tutaj w tym świecie jest. Patrz, jak ładnie.
Wow, ale fajnie, tylko mega daleko jest to.
O, ej, ale ja nawet tam nie, nie dorzuciłem nic, no. I mi, o, jakieś słabe ryby mi pewnie wezmą, jak tam nie dorzuciłem.
Dobra, idę do ciebie, idę do ciebie. Mam nowe wiaderko, także mogę już... Ej, nie, potrzebuję sto dwadzieścia?
Tak, sto dwadzieścia tysięcy to kosztuje, to nie jest takie proste.
Ja nigdy nie przejdę twojego świata!
Haha, dasz radę, Kati. O, dobra, ja kupiłem teraz większy dystans, więc może uda mi się dalej zarzucić tą wędkę. Jest! Mamy to! I tutaj będę dostawał monety i nowe rybki.
Wow!
O tak. I słuchajcie, tutaj też można zrobić jakiegoś rebirfa, ale my tego dzisiaj nie będziemy robić. W każdym razie ja bym chciał kupić, hmm, może jakieś kolejne nowe jajco. A może czekaj.
Kupuj, kupuj!
Tutaj widzę tego Welly O. Jak myślisz kupić go? On czterysta robuxów kosztuje.
Kupuj, kupuj!
No dobra, to kupię, Kati mnie namówiła. Okej, i słuchajcie, dostałem go, dzięki temu <gasps> on daje tysiąc dwieście!
Co?
Ale tych monet też tutaj będziemy dostawać.
Ej, dobra, ja żałuję, że kupiłam to wiaderko, bo już bym dawno przyszła do twojego świata, a teraz nie mogę zbierać!
<laughs> O ja, ej, zobaczcie w ogóle, jak wygląda fajnie ten mój e, zwierzak, który tutaj lata za mną. Normalnie mu e, woda leci z góry, jak typowy, e, jak typowy, jak się nazywa ta, ta, ta okoń, o.
Mech.
<laughs> Nie, to nie, to nie jest, to nie jest okoń, słuchajcie.
Ej, dobra, mam dziewięćdziesiąt, jeszcze trzydzieści.
Wieloryb, o, brakowało mi tego słowa.
O, Nemo masz!
Mam Nemo? O!
Tak.
Czyli to pierwszy Nemo, który zdobyłem, okej, mi się w sumie podoba. O, i uwaga, mam już pewnie całe, tak, całe wiaderko, ale zobaczymy, ile to wiaderko nam zarobi w sumie. Ocie! O, siedemdziesiąt tysięcy za jedną rybę! Co?
Okej, połączmy to. Ej, Smoky coś tam, jakaś rybka. O, ja mamy dwieście tysięcy! O, turniej! Weź udział, może ci się uda wygrać.
Nie wzięłam udziału, bo zbieram, żeby przejść do twojego świata.
O! <laughs> A ja próbuję ten turniej wygrać, ale powiem wam szczerze, widzowie, jest trudny.
Dobra, chyba się udało. O, przechodzę do twojego świata.
Ja, ale rzuciłem! Nie, nie, co to ma być? Mam trzecie miejsce. Ogólnie bardzo słabo mi idzie w tym turnieju, powiem wam szczerze, widzowie. Dlatego wracamy, słuchajcie, do naszego tutaj świata.
Do mnie, bo jestem w twoim świecie, słuchaj.
Już ci się udało dostać do, do świata? Ej, czekaj!
Tak, udało mi się uzbierać.
Ja nawet nie zużyłem chyba mojej poteczki, która tutaj była. Eee, tak, i dopiero teraz mam e, double pieniążki, ale się opóźnił. O, siema Kati, co ty tutaj robisz? <laughs>
Siema, nie mogę dosięgnąć.
No, a ja już patrz, udało mi się na ten żółte, żółte pole dostać. Iść.
Bo ty masz kasę, słuchaj, ty masz kasę.
<laughs> Money, money, money. I słuchaj, teraz te money, money dostajemy razy dwa. <gasps> sto czterdzieści tysięcy dostaję, let's go. O ja!
Dobra, ja też muszę sprzedać te ryby.
<laughs> Nie chcę ci nic, Kati, mówić, ale wydaje mi się, że zaraz będę mógł przejść do kolejnego świata.
Wszystko, co się da. Kupić sobie coś. Nie, to jest niemożliwe. Czemu mi tak słabo idzie?
<laughs> No, bo ja kupiłem za Robuxy te potki, te niektóre rzeczy, no.
Sprzedaję wszystko.
To mi daje dużo, bo mam na przykład e, rzadsze ryby dostaję.
Aha, czyli ty sobie troszeczkę jakby ułatwiasz.
Aj, aj, no trochę tak, no trochę mi się zdarza, no. I mamy jeden przecinek siedem miliona, wow!
To!
Okej, i mam kolejny świat, Kati, w którym kupię kolejne jajco, a raczej pecika, za Robuxy!
To jest niemożliwe, że kiedykolwiek tam dołączę.
Woohoo! Ej, ale on jest w sumie słabszy od mojego wieloryba. Mm, o co chodzi? Dobra, biorę dystans, żeby tutaj największy dystans możliwy e, zdobyć. Hooks, żeby tutaj też e, coś kozackiego zdobyć. I może jakąś nową wędkę sobie kupimy za chwilę. Ej, Drake, myślałem, że jesteś ty, ale to jest jakaś inna osoba. Ej, co to jest, lawowa woda?
Ej, a ile potrzebuję, żeby tam przejść?
Mm, siedemset tysięcy chyba pieniążków, wiesz.
Co?
No, dużo, co? Okej.
O.
A dobra, muszę zabrać, bo ja niestety już mam maksymalne wiaderko. Muszę lepsze wiaderka sobie kupić, bo patrzcie, co to ma być? Za jednym y, złapaniem... Omega, omega. Zobacz, ile ta ryba kosztuje. <laughs>
O! Ile przydałaby mi się taka ryba?
No mi ta... Ja, mi też.
Ej, ale ja złowiłam jakąś starfish i ona mi dała mega dużo chyba.
Dobra, sprzedaję to w takim razie.
Bardzo dużo.
Starfish fajny, dobra. I teraz palowowe wiaderko. Kupuję next.
Ja! Ty masz już takie fajne te wiaderka.
Next, next i mam trzydzieści. I ba, ej, zaraz kolejny świat od razu, co?
Nie.
Dobra, to już za dużo, tak szczerze mi się wydaje. Dostanę zaraz za dużo pieniążków, jak tak dalej będzie. Uwaga! Spróbujmy znowu zdobyć i mam o! E, you discovered Herty, jakiś Herty. O, i Jellyfish jeszcze nam zdobył się, elo. Wow! Wow! Trzy pety po milion każdy!
Ej, masz tego różowego, co ja miałam.
Ej, no to wiedziesz, jak no mamy tutaj fajne rzeczy i... Opa, kolejny świat od razu, siemka!
Ta, idź sobie daleko ode mnie, ja może kiedyś tam dotrę.
<laughs> Ale w ogóle, o nie, to jest tak daleko. Ale spokojnie, jak teraz wyłowię, to może uda mi się znowu do kolejnego świata pójść. Uwaga. O, dziesięć rybek zdobyłem kolejnych, idziemy sprzedać. I mam nadzieję, że nam się uda zarobić. Nie, ej, nie udało nam się zarobić na kolejny świat. Potrzebujemy jeszcze raz zarzucić naszą wędkę. Uwaga, o! I teraz może nam się uda. Ale ja tam w ogóle nie trafiam, no. O, i uwaga.
Ale też ci coś łowi fajnego, na pewno.
No, mam akurat tutaj jakieś fajne yy, rybki i sprzedaję je i chyba już mogę. Tak, mogę przejść do kolejnego świata, ale... I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.